Hejcia kochani, witam Was w kolejnym moim vlogu. Dzisiaj jesteśmy właśnie w apartamentach, w których jesteśmy. Idziemy właśnie się przejść na spacerek, ale chciałam Wam pokazać mniej więcej, jak to wszystko tutaj wygląda i od tego dzisiaj zaczynam mojego vloga. Tutaj mamy piękny widok z tarasu. Naprawdę jest przepięknie. Można sobie tutaj oczywiście usiąść i sobie podziwiać na przykład morze wieczorem. Także jest naprawdę pięknie. A tu mamy taki przedsionek, słuchajcie. Coś takiego. Także wygląda to bardzo, bardzo ładnie. Tutaj schodzimy sobie na dół. Tutaj się wychodzi na plażę. Oczywiście plaża jest również strzeżona, czyli są ratownicy, więc nic się złego nie zdarzy. Nawet dzisiaj mieliśmy taki przypadek, że ktoś wypadł po prostu gdzieś tam daleko, płynął sobie i spadł z koła. I zaraz ratownik popłynął i uratował. Także naprawdę są czujni. A z daleka widać, że Nikola sobie nagrywa TikToki. Jesteście, Nikola, TikToki.
Hej.
Piękne.
Przy foczce chciała sobie nagrać. No foczka jest.
Przy fotce. A jest foka. Idziemy zobaczyć fokę. Nelcia też sobie gryzie.
No chodźcie.
Kochani, my idziemy sobie właśnie przez miasteczko. Jesteśmy po rybce. Zjedliśmy sobie tak obiad, kolację.
Dorszyk. Dorszyk.
Dorszyk dzisiaj. Pychotka! Ale idziemy. A jeszcze Nikola, co zjadłaś? Goferka.
Gofra i jestem taka pewna, że...
Szok.
I teraz piję zamrażacza mózgu.
Ale to jeszcze.
Sorbet.
O, sorbet, tak, sorbet.
No.
I co, mama, masz?
Ale mnie przyczaiłeś. No goferka mam.
Ej, wygląda tak samo, jak jest tam dalej u nas. W knajpie.
Wszystkie są podobne.
I znaczy w sensie i są wszystkie takie same te owoce.
Mhm. A ja mam loda karmelowego.
I tak samo ułożone. A jeszcze męczę to coś.
Kochani, jesteśmy właśnie na zachodzie słońca. O, jest bardzo wietrznie, ale przyjemnie, fajnie. Fale dosyć bardzo, bardzo hałasują. Spójrzcie tam za mną.
Cicho, mama!
O Boże!
Cicho, Mama się tak tam co? Co to mama się tak tam gdzie? A tak mama?
O. Jesteśmy właśnie na kawce. Przyszliśmy sobie tutaj usiąść.
Czemu wy macie dwie słonki?
<laughs>
A ty nie masz w ogóle?
Nie ma.
Kwiatki, zobaczcie, jak to jest pięknie, naprawdę.
A tam są.
Kwiatki i... Dobra, Nelcia już wstała, jak widzicie.
Lód jest, słuchajcie, kawka jest lodem waniliowym w środku.
Ja lecę sobie po słonkę. Są tam słonki?
Ale pięknie wygląda.
No nieźle.
Czy nie ma?
Nelcia już wstaje gdzieś.
Nela. I są
Już jej się znudziło.
Są tam?
słoneczki, są, tak. Kochani, my już wracamy z miasta. Jesteśmy zmęczeni, przynajmniej ja.
Ja też.
Ania.
Tak jak szliśmy w tamtą stronę optymistycznie. A, jeszcze Nelcia. A Nelcia.
Nelcia jest tak, z bułką idzie sobie.
Cześć! Dzień dobry.
I se skubie.
A to sobie tak skubie bułę?
Szkubaczek.
Kubaczek. Nelcia sobie je bułeczkę. Lubi sobie pojeść takie, nie?
Byliśmy pod latarnią zobaczyć, słuchajcie.
Pod latarnią. Dobra.
<laughs>
To się wytnie.
A jak to się nazywa?
Byliśmy latarnia morska.
No latarnią? No tak, no jaki to jest dzisiaj?
No, byliśmy się przejść taki dosyć duży kawał drogi.
A się okazało, że to jest koło nas a my robiliśmy całe kółko.
O.
Dokładnie. Tak w skrócie mówiąc, to po prostu szliśmy taką okrężną drogą pod górkę, więc kawał drogi żeśmy szli. Niepotrzebnie, prawda?
Teraz w prawo możemy iść.
Moje wrażenia, słuchajcie, po dzisiejszej, jak to było? Jak to się nazywało?
Dzisiaj się wyprawię.
Nie, moje wrażenia po dzisiejszym dniu i byciu na tej atrakcji, co Nikola mnie namówiła, o po prostu coś strasznego.
W dniu.
A, na tym, wiarze.
No, ale i tak, ale
A wybrali to samo, co my kiedyś mieliśmy. W Pobierowie.
A miałam identycznie to samo było, co było w Pobierowie, identycznie te samo lotniska.
To jest taka paralotnia to się nazywa?
Tak.
to było straszne.
Więc jeśli byście się zastanawiali, na które iść, to ja polecam paralotnię.
Bo tylko na tym byliśmy na razie.
I ona nie jest strasznie jakaś rekina, ja się bałam, że tam nad morzem będziemy, ale nie, tylko lecisz, no nie chcę opowiadać, ale jest fajnie.
No, nie, dla mnie to było straszne.
Znaczy, no się bać ci, co mają lęk wysokości, nie?
Znaczy fajne, później jest fajne. Tak, lęk wysokości, jak ktoś ma, to jest to.
Ale można zamknąć oczy, nie?
Tak, ale naprawdę, słuchajcie, no nie wiem, było naprawdę strasznie, ale wrażenia są pozytywne, że tak powiem. Nie poszłabym drugi raz.
A ja poszłam.
Okej. Nikola poszła, Nikoli się podobają takie atrakcje. Także my, kochani, Aha, ale jest jeszcze gorsze niż to?
A kolejnym razem biorę te ekstremalne bardzo. Najbardziej.
Chyba nie ma.
Nie no, mówiła ta pani, że są gorsze.
Jest. Ale to jest ten, co można iść rzeczywiście.
Ej, wiem. Wiem, co ja oglądałam kiedyś chyba na YouTube.
Co można iść w Luna Parku.
Na YouTubie. Oglądałam kiedyś właśnie takie coś.
YouTube.
YouTube.
Nie kocham.
Oglądałam, kochani, ostatnio na tym właśnie, że były takie symulatory i pokazane było. To tak, to było chyba najstraszniejsze. Ten właśnie młot? Młot chyba to się nazywa.
No to tam gdzie jest, można, ale można tam iść na żywo, nie?
Tak.
Na ten.
Tak.
To tam jest 3 razy gorsze.
No tam jest trzeba, że jest gorszy na pewno.
Na żywo.
Dokładnie. Także, kochani, my się już z wami żegnamy dzisiaj. Chyba że jeszcze wieczorkiem pójdziemy nad morze, także zobaczymy jeszcze.
Prawo, nie?
To jeszcze coś dogramy. Ale póki co...
Nie, bo nie ma słońca dzisiaj.
Czekaj.
Kto to postawił tu?
Aha, dobra. <laughs> I słuchajcie, Nikola zawsze wyzywa na coś, jakiś kamień czy coś i się pyta, kto to tu postawił. <laughs> Okej, nie, żegnamy się.
Nie patrzy pod nogi.
Nie patrz. No, ale słuchajcie, dobra.
Nie, bo mi klapki spadują, bo wzięłam nie to, co trzeba.
Aha.
Nie te, co trzeba. A jakie wziąłeś? No, te białe.
Takie no, ale miałam jeszcze takie inne.
Aha, dobra, kochani, my już kończymy nasze wakacje. <laughs> Kończymy nasze wakacje w Niechorzu. Wracamy dzisiaj do domku i zaraz wam pokażę, jaki dzisiaj jest czerwona flaga. Słuchajcie, na plaży nie można się kąpać, bo są duże...
Duże fale, naprawdę duże, ale szkoda, że dzisiaj idziemy, no bo bym poszła na te fale. Chociaż nie można, ale byśmy poszli na jakąś plażę, na której można.
No ale nie można. To nie ma takiej plaży.
Ale musisz odpowiedzieć.
O, <laughs> nie ma takiej plaży, nie ma takiej możliwości, słuchajcie, żeby iść gdzieś indziej.
A gdzie lecimy?
Idziemy zobaczyć trochę?
Aha, na plażę.
No idziemy do wody, bo tak naprawdę przyszliśmy jeszcze tylko...
Podgrzać to coś.
Tak,
Mleczko, herbatkę nie ma.
na drogę, słuchajcie, musimy zgrzać Nelci mleczko. O, tutaj się wychodzi na tą naszą plażę. I tutaj już mamy zejście naprawdę, słuchajcie, bardzo fajne.
Ale i tak już są mniejsze fale, zobacz. Ale nadal czerwona.
Bo troszkę mniejsza, ale jest czerwona flaga, słuchajcie.
O, ale tam jest gigant, kurde.
No! O matko, zobaczcie, co się dzieje. Ale zobaczcie, ludzie siedzą. Jest trochę ludzi. Idziemy, słuchajcie, jak to się mówi, pożegnać z morzem do następnego roku. Chyba że nam się jeszcze w tym roku uda wyhaczyć fajną pogodę, to przyjedziemy. Prawda? Ty, Nikusia, jesteś w adidaskach?
Tak.
To masz lepiej.
Gorzej.
Czemu?
No bo muszę nie mogę dotknąć piasku.
No ale to ja jestem w klapkach, to w ogóle. A piasek jest taki, wiecie, wilgotny dzisiaj, bo padało. Oh, ale jest naprawdę pięknie. Popatrzcie sobie troszkę na morze, zaraz wam pokażę.
Nie,
No, wieje strasznie. Wieje, co, Nelcia? No. Także, kochani, żegnam się z wami i życzę wam udanych wakacji, bo jeszcze trochę i do szkółki, a co niektórzy po urlopie do pracy. Także widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!